Powolnij, panie sojusznik, proszę wam tu pomóc. Proszę nam tu pomóc, panie sojusznik, czy coś. No i co? Okej, stary odcinek się wrzuca jeszcze 2 godziny. Dobrze zatrzymałem, bo teraz spojrzałem, że znowu oczywiście kamera się zjebała i było opóźnienie sekundowe, czy tam dwusekundowe nawet teraz. Więc będę w edycji to musiał poprzestawiać, poprzesuwać, żeby się zgrywało, tak żebyście nic nie widzieli. Jocie. Co tu się dzieje? Proszę pana. Co to za rozruba? Ty jesteś nasz? Nasz. Ale masz maczetę. Ja też mam maczetę. Co to było? Czemu? Shit. Shit. Ranga 5. Ranga 5. W ogóle mamy nowy... Mamy nową snajperkę, więc możemy jej użyć fajnie. Tylko gdzie jest wróg? Uuu. Nie wiem, gdzie jest wróg. Tam jest wróg. Dzień dobry. Jezus przeżył. Przeżył headshot. Kurwa. Przeżył headshota. O. Spowolnij, panie sojusznik, proszę wam tu pomóc. Proszę nam tu pomóc, panie sojusznik, czy coś. No i co? Dobra, umarliśmy. Umarliśmy od gościa, który był czerwoną czaszką. Jesteśmy tu. W ogóle mieliśmy ukraść ten konwój cały, który nam chyba spierdzielił teraz. Więc... Nie, tu jest dalej. A to jest przy tym, przy jakiejś dolinie. Dobra, nie, chodźmy tam. Chodźmy tam dalej. I myślę, że tutaj zrobię sobie cięcie małe, żeby wam tu już nie przedłużać. Także do zaraz.
A new guerrilla.
Ale jaja. Mogę rozłożyć spadochron, a później użyć sobie tego kombinezonu do latania i tym kombinezonem do latania po prostu wbiec sobie i w tym, podczas bycia w tym kombinezonie do latania mogę się po prostu wpierdzielić w wodę i nic mi się nie dzieje. Fajnie to wyglądało.
Ale impra. Aż teraz jak patrzę, to przypomina mi się właśnie GTA San Andreas bardzo, albo jakiś Vice City. O, tu źle jedziemy, tutaj na bok. Tam jest ten ciężarówka. No właśnie, swoją drogą, nie wiem, czy to wyszło już, ta trylogia nowego GTA remaster, czy jeszcze nie? No ale w każdym razie fajnie by to było też, wow, obczaić, nie? Ja w sumie, no, jak GTA San Andreas było, to byłem takim dzieciakiem trochę. Więc nie pamiętam żadnej fabuły tam za bardzo. Myślę, że można by było wrócić tam tak całkowicie tak naprawdę. Ha. Dobra, pojedynczy strzał, okej. Dobra. Kurde, spierdziela nam ten. To pewnie wrogowie będą, co? To nam ucieka. To gonimy pieszo? To jakieś powinno coś być, co? Myślę sobie. Tam jest jakiś motor. Motocykl. Uuu. Pamiętajcie, jest motocykl, nie ma czegoś takiego jak motor. Motor to jest bardzo... Motor to jest w pralce, to jest silnik w pralce na przykład. A motocykl to jest ten pojazd, którym się jeździ. Dwukołowiec. I w tym momencie mamy czterokołowiec. Jezu, co tu się dzieje? Ale tak to właśnie wygląda. Się powinno mówić w branży motocyklowej. Także jak pracowałem jeszcze kiedyś, w branży motocyklowej, to się właśnie śmiali. To się właśnie śmialiśmy z ludzi, którzy mówią o motorach, że przyjechał na swoim motorze. Nawet nie wiedząc, że przyjechał na motocyklu, a nie na motorze.
Where do you go?
Okej. Snajperka. To jest idealna. Jaka idealna jest ta snajperka teraz.
Co? Okej. Gdzie drugi? Nie ma? Tylko jeden? Wydaje mi się, że dwóch było, co? No, z tego co pamiętam, to było chyba dwóch, co? Tutaj w ogóle mamy z tyłu jakieś miejsce. Zakazana strefa, tak. Dobra, zmienimy sobie. Okej, jadą tutaj. Jezus, oni mają paliwo. Oni mają benzynę. Okej. Dobra, nie oni. Tylko on miał. Kolejna ciężarówka. Co zrobi? Przejedzie obok? Gdzie się zatrzymała się? Shit.
Don't get too close.
Nie, dobrze, jest wszystko ok. Wszystko ok, Dani. Mamy wszystko pod kontrolą. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Pozbieramy sobie benzynę. Zabierzemy tutaj skład FND. Mamy karabin maszynowy. Co? Co się stało z tą ciężarówką? Nie wiem. Okej. Mamy tak, napraw. Możemy sobie naprawić. Okej. Bawimy się w Star Wars. Naprawiamy naszą ciężarówkę. Zobaczmy sobie tu do środka, co tu jest. Interakcja, co to? Zabieram benzynę, okej. Tak, żeby nie wybuchła może, co? To by miało trochę sensu, myślę. Naprawić pana na taksi? Remi? Naprawić panią? Jezu! Nie ma mnie tu! Nie ma mnie tu! Nie ma mnie tu!
Carlos wanted a prison truck, not this piece of shit.
Więzienną, nie tę kupę gówna. Więzienną. Więzienną, not this piece of shit. To oznacza... A, dobra, wiem o co chodzi. Dobra, to jedźmy tam. <coughs> Ewentualnie to jest któraś z tych. Czy oni nas w ogóle przestali szukać? Ale robimy rozpiździel, co? 350 metrów, dobra, pojedziemy sobie tam. 350 metrów.
A to jest rozwalone. Dobra, tyle co zajedziemy. Okej, zajechaliśmy. Tyle co zajedziemy. A później pieszo. Dobra, to pobiegamy sobie i pogadamy o czymś może po drodze. Co? No. No to tak generalnie zastanawiam się, co z tym moim kanałem, jak to wszystko rozreklamować. Na pewno bardzo bym nie chciał bawić się w rzeczy typu wymuszanie subów albo w każdym filmie przypominanie ludziom, żeby zasubskrybowali, żeby dali lajka, komentarz i wszystko. Na pewno się to zdarzy od czasu do czasu, ale to bardziej z takiej czystej ciekawości, czy w ogóle ludzie chcą mnie oglądać, a jeśli chodzi o tak, wiecie, takie masowe przypominanie ludziom o tym, żeby przypadkiem nie zapomnieli dać tego suba, tego lajka, uważam, że to jest słabe i to bardzo. I to bardzo słabe. Także na pewno nie będę czegoś takiego uczęszczał. <clears throat> Na pewno czegoś takiego nie będę robił. Wychodzę z założenia, że jeżeli komuś się naprawdę spodoba to, co robisz, to nie musisz tak naprawdę przypominać cały czas o tym, żeby dał ci jakąś nagrodę czy coś. Tylko po prostu, jeśli faktycznie się podoba, to znaczy, że robisz dobre filmy i ta osoba po prostu chce widzieć. Dobra, jak ich zatrzymać tam? Nie zatrzymałem ich, tylko ich przyspieszyłem. Ciekawe. Czy ja ich dogonię w ogóle tak? Jakiś samochód? Jezu, co się stało? Mam zdjęcie. Uuu, tak to wygląda, czyli dobra. Czyli wychodzi na to, że to nawet nie była furgonetka. To nawet nie była furgonetka. W ogóle to myślę sobie, że tutaj jest chyba to więzienie, tak? Ewentualnie tu muszę być, żeby ukraść tę furgonetkę, a to wszystko jest taki bullshit, wiecie. Chyba tak zrobiłem faktycznie, no. Olejemy to wszystko i skupimy się na tym, żeby... Tu nie mogę, okej. Skupimy się na tym, żeby faktycznie tam wejść do środka. A co tu jest w środku w ogóle? Możesz tu wejść? Kładem D. Tak? Proch. Super. Dobra, mamy proch. Okej, może będziemy w stanie zrobić sobie nowy tłumik albo nowy jakiś celownik. Okej. Okej. Potrzebujemy pojazd. Traktor. Traktorem jeszcze nie jechaliśmy. Możemy śmiało wziąć traktor.
No, musicie mi wybaczyć, ja co jakiś czas będę tu takie przebitki robił. Dzień dobry. Dzień dobry pani. Panu, pani. Będę tu takie przebitki robił co jakiś czas odnośnie tego mojego gadania o kanale, bo myślę o tym cały czas. Co zrobić, jak to ogarnąć. No. Dobra, zmieńmy to. Zmieńmy ten pojazd, a no. No i ogólnie jeśli chodzi o... Widzenia. Widzenia panu, państwu. No, ogólnie jeśli chodzi o takie gameplaye, one bardzo sprzyjają takiemu gadaniu w tle o czymś innym całkowicie. Nawet myślałem, wiem, że ludzie tak robią, myślałem o tym, żeby na przykład wcześniej, jak na przykład WoWa nagrywałem, żeby, wiecie, tam jest na przykład taki Torghast, kury... Co się stało? Te kury są nieśmiertelne. No nieźle. Dobra. O, jest furgonetka. Dzień dobry. Furgonetko więzienna. Dobra, bierzemy to i jedziemy. Oczywiście kluczyki wszystko zostawione w tym. Jak żeby inaczej. Podjedź do mnie na stację benzynową. Tam. <coughs> Dobra, to jedziemy. A, bo to jest to miasteczko. O, to trzeba się wybrać do miasteczka, żeby jakąś rozróbę kiedyś zrobić, co? Brzmi dobrze, brzmi ciekawie. Tak. Nawet właśnie wracając... Wow, no to serio, to mi przypomina takie Vice City. Czy coś. No, wracając, te kury nieśmiertelne. Mówiłem cały czas o tym, że chciałbym... Że tak myślałem właśnie na przykład jak w WoWa grałem wcześniej bardzo intensywnie, to myślałem o tym, żeby sobie, wiecie, odpalić sobie, na przykład zacząć robić Torghasta albo coś takiego, co, wiecie, można sobie nagrać i to po prostu się ogląda. Nie ma mnie tu. Można sobie nagrać i to po prostu się potem ogląda, robiąc całkowicie co innego, gadając. To jest tylko takie tło do tego gadania w sumie, które może dobrze się ogląda, tu jakieś rozróby się dzieją ciekawe. Można sobie popatrzeć na ładną grafikę. Posłuchać odgłosów, chociaż nie, to już nie posłuchać odgłosów strzelania, bo wtedy nie będzie słychać tego, co gadam, ale no, ale wiecie, rozumiecie sam zamysł.
Master of disguise over here.
Shut up and get in the back.
Wrzucamy coś takiego i w tle sobie gadamy o czym innym. <coughs> Nalejmy sobie coli.
No i ogólnie myślę, że taka fajna sprawa by była, jakbym miał coś faktycznie
It used to be a school.
do przekazania.
Sent my kids there.
How long were you inside?
A nie chciałbym po prostu, wiecie, patrzeć w kamerę <clears throat> i tyle.
8 months, maybe more. 18-hour days in the whipped and bringing in poison fucks with the memory.
Sounds like hell.
See, but I had Miguel. We kept each other straight.
A patrzenie w kamerę,
Yeah, you said he was like a son to you.
moje patrzenie w kamerę dla was też nie jest takie, nie będzie takie atrakcyjne, myślę, niż patrzenie na gameplay.
Toughest motherfucker I know. He was my own. Taught him to box. Yara before we got
How did you get out?
Ewentualnie pół mojej kamery i drugie pół to gameplay.
Camila snuck in one night, climbed down 3 guards, took 2 bullets to her shoulder, grabbed the hostage and sprung me and Philly.
Oh yeah, sounds like Espada.
That's my girl, but she couldn't find Miguel, and by that time there was too much heat. So we left him behind with more of our people. Just hope there's something left of him.
Miguel. No, ciekawe, czy skończył jak nasz Juan.
We're close, no more talk.
Dość gadania, nie możemy nic mówić.
Carlos Montero, what are you doing here?
Where's Miguel?
I don't know. The guards took him somewhere in the prison.
Mierda, it's off. We walk.
Go, I'll find Miguel.
If you get caught, it's you against the fucking army.
It's okay, Papa. I wear my big boy pants.
Crazy motherfucker. Meet us at the gas station when you got him. Suerte.
De pinga. I don't even know what this guy looks like.
Lapinga. Czekajcie, dziewczyna do mnie dzwoni. O hej. Dobra, jestem już. Tutaj, jak widzicie, Orion też do mnie przyszedł. Odbyłem właśnie całkiem bardzo ciekawą rozmowę z moją dziewczyną. No, także generalnie w ogóle mamy w tym momencie mamy do oddania 6 takich małych kotków, na które zrobiliśmy już zrzutkę. Na moim Facebooku na pewno będzie link. Więc jeżeli ktoś będzie chciał się dowiedzieć coś więcej na ten temat, bo myślę, że na całego YouTube'a nie będę tego wrzucał, zresztą nie wiem nawet, czy wolno. No, w każdym razie uratowaliśmy 6 takich malutkich kotków przed utopieniem, bo tam gość taki, wiecie, taki kuźwa typowy wsiok wziął i chciał je wszystkie potopić.
Bo nikt go kurwa inaczej nie nauczył. No to przygarnęliśmy te koty i ja je mam u siebie, także co kilka godzin w zasadzie wstaję i patrzę, jak tam, czy mają jedzenie, czy mają ogarniętą kuwetę i w ogóle. No i mamy tam jeszcze z fundacją uzgodnione wszystko. Gdzie ja w ogóle chcę iść? Nie wiem. Mamy z fundacją uzgodnione wszystko. Aha, bo ja tutaj jestem, okej. I która swoją drogą już jakoś przestała się odzywać. Ale musimy tam się dodzwonić. Chodzi na to, że dużo, dużo mają telefonów. Lunik, wyłaź z szafy. Ej, gościu, co ty tam robisz? No ale w każdym razie będziemy szukać domku dla 6 małych kotków. Na Śląsku, w Katowicach. Także jeżeli ktoś będzie zainteresowany przygarnięciem jakiegoś malucha, to też może dać mi znać. Dobra, jak tu możemy... Moglibyśmy tak naprawdę zrobić TP out, czyli użyć tej szybkiej podróży. Po prostu uciec stąd. Ale myślę, że to żadna frajda. Rzućmy dynamit mu im. Tak będzie fajnie, co? Tak myślę. I bum. Przeżyli. No łap tego heada. Ja pierdolę, nie? Dobra. Zrobimy tak. Co ciekawe, wydawało mi się, że on dostał chyba już 5 headshotów. Tak jak ten dostał już, no dostał. Ciekawe, nie umarł, ale dostał. Bardzo dużo HP mu zeszło. A tamten nie. Posiłki? No to bawimy się, co? Z posiłkami. Gdzie są w ogóle wrogowie? Nie widzę. Dobra, przemieśćmy się tam dalej. O, Miguel tu jest. Miguel, okej. Szkoda, że tego nie pokazuję na mapie. Myślałem, że nie ma tu Miguela. Że nic ważnego się tu nie dzieje. Wow, dzień dobry. No, coś musimy zrobić z obrażeniami, bo... Co ciekawe...
You better be Miguel.
Nie mam, okej.
Who the fuck are you?
No, no właśnie, co ciekawe, oni nie umierają po jednym moim... Nie umierają po moim strzale w głowę.
Carlos Montero sent me.
Okej. Wow! Wow, wow, wow. Pancerne. Co? Przeciwpancerne pociski. Dawaj tu radę. No kurde, no. Te pojedyncze naboje to jest super sprawa, żeby trafić heada, ale jak oni się ruszają, to jest ciężej trafić właśnie tego heada niż łatwiej. Gdzie jest ten granat? Teraz było dobrze. No bo stał w miejscu, ale jak mi biegał, to lepiej walnąć serię i istnieje szansa, że ta seria uderzy ich. Dobra. Gdzie? Helikopter. Supremo zaraz będzie dostępne, więc jesteśmy w stanie ten helikopter sprzątnąć, myślę. Myślę sobie. Pilot wcześniej oberwał. Teraz oberwał. Nie. Dobra. Nie mam. Dynamit. Bum. Uuu. Co tu się dzieje w ogóle? Supremo zaraz gotowe. Jak kogoś zabijemy, to chyba będzie szybciej, nie? Tam było coś takiego, że cooldown się odnawiał. Ja pierdziu. Okej. Udało się. Dobra, zmieniamy sobie na broń. Na fala. I na serię. Ogień ciągły. No w sumie tego tu możemy tak, nie? Sprzątnąć. No właśnie. Drugi też gdzie? Dzień dobry panu. Okej. No to było banalnie proste. Okej, czyli dało się to zrobić po cichu w ten sposób. My zrobiliśmy inaczej. Co to? Kto nas widzi? Kto mnie widzi? Gdzie? Tam. Siema. Okej. Co? Zwłoki. Bez rąk? Nie, bez głowy. Kubańce. Macie dynamit w łapcie.
Odwróciło to jej uwagę. Wow, ale to było dobre. Ale to było dobre. Gdzie? To gdzie? Znowu, nie? Tak myślę. Ja pierdziu, co to jest? No, dynamit. Łap. Gdzie? Gdzie? Co? Coś mnie napierdziela, ale nie wiem. Nie wiem skąd. Oni tu powinny wchodzić powoli po drabinach, no i to będzie dla nas fajna sprawa, żeby ich rozwalić, nie? Oni nie mają żadnej osłony, to takie taktyczne bardzo granie mi się odpala. Swoją drogą właśnie też z moją dziewczyną, z Miśką gadałem <clears throat> o tym, co mówiłem na początku odcinku, <clears throat> czy tam tamtego, bo już chyba tyle gram, że to przetnę pewnie na pół, bo tak staram się, żeby te odcinki mniej więcej po pół godziny miały. W każdym bądź razie gadałem z nią o tym, że będę wrzucał więcej rzeczy niż tylko tego Far Cry'a na przykład teraz. No, także zaczęliśmy gadać coś tam o Divinity, właśnie Original Sin 2, to jest jedna z takich ulubionych moich gier. No i tam jest bardzo potrzebne takie taktyczne, strategiczne myślenie. Chciałbym jakieś poradniki z tej gry robić. Bardzo podobny sposób działa Baldur's Gate 3, który jest niedopracowany jeszcze, bo jest w tej wersji alfa. No ale tak. Mam kupiony i też na pewno chcę zrobić jakiś poradnik, oprócz takiego typowego let's playa, to chciałbym zrobić prawdziwe poradniki, na których byłoby pokazane, w jaki sposób, na przykład, w jaki sposób wygrać walki na jakimś najtrudniejszym poziomie trudności. No, aczkolwiek w tym momencie jeszcze na Baldurze nawet nie ma poziomu trudności, jest tylko jeden. Więc na pewno nie będziemy jeszcze się w to bawić, ale mam to z tyłu głowy. Weźmy sobie to. Ten pistolet trzeba zmienić to bardzo szybko. On jest fatalny. Fatalny, on nic nie robi. Nic nie robi i celuje się i tak beznadziejnie z niego. <clears throat> Ale ładne krzaki. Jakim cudem? Jezus. Naprawdę gra twierdzi, że nie trafiam im w głowy? Teraz trafiłem. A wcześniej nie.
Jezus. Lecz się, cygaro. Mhm. Pierdziele, no. Dobra, lepsze położenie. Tak zszedłem, a wychodzi na to, że wcale nie jest czysto. I powinienem tam wrócić. Do góry, do góry, do góry. Tam było super położenie, więc tutaj sobie zostaniemy. Wykorzystamy naszą przewagę wysokości i dokończymy misję. Zmienię sobie na przeciwpancerne. Tam jest drabina. Tam jest drabina. Tutaj jest gościu. Pode mną. Niestety za bardzo nie mogę się wychylić. Rzucimy mu dynamit, który nie wiem, gdzie się zaciął. A, bo on jest pod tym. Bo jest taki, okej. No to ja nic tu nie mogę zrobić w takim razie. Ale tu jest gościu z bazuką, swoją drogą, którego chciałem ubić właśnie tym... Gdzie, gdzie, gdzie? Zniknął. Tu jest gościu właśnie, którego chciałem ubić tymi pociskami przeciwpancernymi. Właśnie tak. Właśnie tak. Tam były chyba posiłki, co? Tam na dole jest jakiś złom. Trochę nam brakuje nabojów i w sumie to mi się to podoba. Zaczyna być wyzwanie, faktycznie.